Witam Cię serdecznie, witam Cię w Agasani, w naszej przepięknej przestrzeni stworzonej dla Ciebie. Niezależnie w jakim momencie w życiu jesteś, pamiętaj, że bez dobrego ruchu nie ma dobrego życia. My tutaj ruszamy się codziennie, mamy przeróżne zajęcia, mamy jogę, jogę na macie, jogę w hamaku, mamy nawet jogę twarzy. Mamy pilates, mamy zdrowy kręgosłup i tańce, na których ruszamy bioderkiem i uwalniamy napięcia, bo nie chcemy mieć napięć w życiu, napięć w ciele, bo wtedy łatwiej się żyje, a my lubimy życie i lubimy dobrze żyć. Działamy w zgodzie z własnym ciałem, w zgodzie z własnymi możliwościami, w przepięknej przestrzeni, w atmosferze wsparcia.
Czuję, że moje ciało zupełnie inaczej funkcjonuje, jest bardziej rozruszane i potrzebuję po prostu tego ruchu, żeby utrzymać tą formę. Bardzo mi odpowiada tutaj y, atmosfera plus to, jak instruktorzy prowadzą zajęcia. Nie wyobrażam sobie tutaj nie przychodzić, tak?
To jest takie miejsce bardzo klimatyczne, w którym się po prostu chce być i w którym każdy jest mile widziany i każdy jest przyjmowany taki, jakim jest.
Agasana otwarta jest siedem dni w tygodniu. Zapraszamy Cię serdecznie.